Cześć, dzień dobry, a właściwie dobry wieczór. Od niedawna oglądam kanał Zajawka Mimi. Kanał od Mirki. I ona robi tak piękne wyzwania i zdrapki oszczędnościowe, że jak tylko zobaczyłam zamówienie od jednej dziewczyny, Iwonki, serdecznie oczywiście Was dziewczyny pozdrawiam, to tak mi się to spodobało, że też skorzystałam z tej możliwości i złożyłam zamówienie u Mirki właśnie też na zdrapki i wyzwania finansowe dla siebie. Oczywiście fajne jest to, że Mirka robi te zamówienia mega indywidualnie. Ja też ją poprosiłam, żeby były tam pełne kwoty od 10 do 50 zł bez żadnego bilonu, piątek, jedynek, dwójek, bo bilon już mam w grach. Ja jak mnie już trochę znacie, wiecie, że ja preferuję głównie obrót bezgotówkowy i dla mnie później jest problematyczne zebrać tak małe nominały, a co dopiero jeszcze monety. No ale chciałam sobie urozmaicić sposób oszczędzania. Mam też trzy puste jeszcze koperty w jednym z segregatorów. Postanowiłam je wykorzystać i złożyć u niej zamówienie. No i oto jest paczuszka, solidnie oczywiście zapakowana. Ja wspólnie z Wami to otworzę. Aż sama się nie umiem doczekać. Miałam to nagrywać jutro, ale wiecie, nie umiem się po prostu powstrzymać. Tym bardziej, że dziewczyna ma naprawdę duży talent, więc jak tylko chcecie zamówić, to ja jak najbardziej zapraszam do tego, żeby skorzystać. Patrzcie, jak ona to solidnie zapakowała. Ho, ho, ho. Ale spoko. <laughs> To mnie może nauczy cierpliwości. No. Coś już mamy. Zobaczymy, co tutaj jest. O, spójrzcie proszę. Aj, tylko żeby nic nie uszkodzić. Najmocniej przepraszam, ale przerwał mi telefon. Stanęliśmy na tym. Uuu. I takie switaśne walentynkowe spinacze. Dziękuję. To odkładam na górę, żeby nie przeszkadzało. Jeszcze mnie widzicie. Prawda? <laughs> Jakie słodkie serduszko. Oj, naklejki. Ekstra. No, to jest wszystko wyciągnięte.
Naklejka. O, motyw książkowy, czyli tak jak ja lubię. Dziękuję. Tutaj też. Tutaj cappuccino. Tak. Nie, nie cappuccino. Co ja tu widzę? To jest piasek z roślinnością, okej. I spójrzcie, jakie to jest piękne. Ja chciałam, żeby 2/3, o przepraszam, szturchnęłam wami, bo to jest ta moja, wiecie, konstrukcja. Ja chciałam, żeby 2/3 właśnie to była forma zdrapek, a 1/3 to żeby były wyzwania kwotowe. Więc tutaj mam jedną taką zdrapkę. Jakie to jest piękne. Tutaj mamy drugą. Tutaj mamy trzecią. Tutaj jest czwarta. Jakie to jest piękne. Piąta. O mamusiu. Szósta. Siódma. O, tak to miałam pokazać. Ósma. Dziewiąta. Dziesiąta. 11., 12., 13., 14., 15., 16. Tu są już wyzwania kwotowe, czyli mamy jedno wyzwanie, tutaj mamy drugie, trzecie, czwarte, piąte, szóste. Oj, Mirka, zaszalałaś. Ja mam tego więcej niż 20 sztuk. Zrobiłaś mi ogromną niespodziankę. Ale teraz jestem sama w szoku, ile ty temu poświęciłaś swojego czasu i pracy. Wyobraźcie sobie, że ja do Mirki napisałam jednego dnia, a ona kolejnego już miała gotowe zamówienie i mi je wysłała, więc to jest serio ekspres. Nie wiem, co ty robisz ze swoim czasem, jak ty świetnie zarządzasz tym czasem, że ty ze wszystkim wyrabiasz. Chapeau bas z mojej strony. Ale mega mi to sprawia radość i ja też w sumie zainspirowałam się Wami, nie tylko Twoim kanałem, ale też innymi dziewczynami, które też zasubskrybowałam i które też przyszły do mnie, za co jestem mega wdzięczna, bo fajna społeczność jest, jeżeli chodzi o Was, dziewczyny. Społeczność taka, wiecie, oszczędnościowa, która też lubi sobie urozmaicać życie takimi fajnymi tematami. To zmierzam do tego, że zainspirowałam się, kupiłam też na Shein i czekam na paczkę te kostki dwudziestościenne, bo miałam taki plan, żeby właśnie sobie te karty jakby podzielić i później losować, z której będę zdrapywała albo do której będę rzucała kostką, żeby odłożyć. Więc już sobie teraz muszę to na nowo policzyć, ile ja mam zdrapek, ile ja mam tych kwotowych, bo to jest tak piękne, że nawet już się pogubiłam z tym liczeniem.
I jeszcze raz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 ekstra. A tutaj mam 1, 2, 3, 4, 5, to mam 20, 1, 2, 3 i 4, czyli mam 24. No to mogę faktycznie sobie podzielić, że na przykład te 20 po 10, a te albo jako zapasowe sobie zrobię, albo będę osobno trzymała jako inne wyzwania. Jeszcze oczywiście pomyślę w tak zwanym offline. Jak sobie to ostatecznie rozwiążę i rozplanuję. Ale powiem Wam, że to, co tutaj jest zrobione, to jest majstersztyk. Serio. Aż nie umiem się na to napatrzeć. Co jedna, to fajniejsza. Naprawdę jestem Ci mega, mega wdzięczna. Serdecznie dziękuję. Teraz moje segregatory budżetowe na pewno będą ciekawiej się prezentowały z taką zawartością. Nie no, po prostu wow, wow i jeszcze raz wow. Najwyżej może jakieś zdrapki sobie dam na bok, a to sobie wymieszam, wiecie, kwotowe przez ten. Zobaczymy. Widzicie, tu są te pełne nominały, tak jak prosiłam, więc wszystko tak jak chciałam, tak dziewczyna zrobiła. Ekstra. Aż mi teraz mowę odebrało. Mega duże serduszko dla Ciebie. Naprawdę jestem szczęśliwa. Fajnie, że Cię poznałam. Fajnie, że robisz takie fajne rzeczy. Rób to dalej, bo naprawdę masz talent. A ja sobie dzięki Tobie też urozmaicę swoje oszczędzanie i to mi starczy na długi, długi czas. Ja też Wam pokażę, jak przyjdzie mi ta paczuszka z Shein, co ja tam dokładnie zamówiłam. Na pewno tam zamówiłam też takie naklejki, żeby wiecie, potem po tych zdrapkach też to wykorzystać jeszcze raz, sobie ponaklejać i mieć to wielokrotnego użytku, bo to wszystko ładnie Mirka zalaminowała, więc to jest zalaminowane. Tak samo też te wyzwanka kwotowe. No i powiem Wam, że to jest cud, miód i orzeszki. No po prostu majstersztyk. Serio, <laughs> nie umiem się na to napatrzeć. Wiem, że ja to powtarzam, ale zobaczcie, jakie to jest śliczne. Zobaczcie to, jakie to jest ładne. I mogę sobie faktycznie pokombinować Na co to przeznaczyć? Czy na jakieś przyjemności, czy na jakąś rozrywkę. Tu mogę sobie na przykład ustalić, że nie wiem, po 50, po 100 złotych. Albo jakieś rzucanie kostką sobie wymyśleć, jakieś wyzwanko za coś, nie wiem, może za brak kupowania ciuchów co miesiąc coś. W styczniu w sumie nie zrobiłam sobie takiego wyzwania, może od lutego zacznę. Nie wiem, zobaczymy. To na pewno będę z tym działała od marca, bo ja już też nie ukrywam, że w najbliższą sobotę albo niedzielę, już nie pamiętam, pojawi się odcinek jeszcze z tymi grami oszczędnościowymi z zdrapką, które mam na teraz. A to sobie rozplanuję właśnie w tym moim segregatorku właśnie do tego typu rzeczy. Już Wam to pokażę, przypomnę Wam, że to jest ten segregatorek. Tutaj mam 3 wolne koszulki, już sobie status finansowy złożyłam, żeby to później z każdej z tych zdrapek i z tych wyzwań sobie wpisywać na jednym. Tak sobie to obmyśliłam. I wtedy w tych dwóch kopertach podzielę to po prostu, tylko że jako że mam kostkę dwudziestościenną, to muszę 20 właśnie takich arkuszy wybrać. A co do tych pozostałych, to się jeszcze zastanowię, czy będą na zapas, czy na przykład sobie dokupię, wiecie, taką koszulkę, bo to też nie jest problem i pomyślę. Albo sobie w tej trzeciej, no nic, no nie chcę teraz, wiecie, bo sama ze sobą prowadzę dyskusję, więc nie chcę tego przedłużać w nieskończoność. Chciałam Wam po prostu pokazać kawał dobrej roboty i talentu, który ma dziewczyna, więc polecam kanał Zajawka Mimi. Jego też <coughs> oznaczę, przepraszam, dalej kaszlę, oznaczę go też na moim kanale. Zapraszam Was gorąco do zamawiania takich cudeniek również i życzę Wam przy okazji wszystkiego dobrego i oczywiście do usłyszenia, do zobaczenia. Pa, pa!